Chyba tak. No już się chyba nie pomylę, to mogę z tobą teraz powiedzieć, bo to jest początek w sumie taki wstęp do takiego jakiegoś początku.
Witajcie, jesteśmy grupą licealistów z pierwszego liceum ogólnokształcącego w Słupsku. Stworzyliśmy mobilne planetarium, które praktycznie każdy może zbudować na własną rękę. W dodatku zastosowaliśmy w miarę tanie oraz powszechnie dostępne materiały. Nasza kopuła ma sześć metrów średnicy i jej szkielet jest zbudowany z rurek P C V. Poszycie wykonane jest z folii budowlanej oraz fizeliny. Gwiazdy są wyświetlane za pomocą projektora oraz wypukłego lustra. Dodatkowo opracowaliśmy system wentylacji, dzięki czemu goście planetarium mogą uczestniczyć w pokazie w komfortowych warunkach. Opracowaliśmy też szczegółową dokumentację, która opisuje krok po kroku, jak samodzielnie wykonać takie planetarium. Dzięki temu każdy może zbudować swoje planetarium, bazując na naszym projekcie. W czerwcu tego roku uczestniczyliśmy w międzynarodowej konferencji I P S, która odbyła się w Centrum Nauki Kopernik. Na konferencję I P S przyjeżdżają ludzie z całego świata, którzy profesjonalnie zajmują się planetariami. Specjalnie na tę okazję zmontowaliśmy nasze planetarium i dawaliśmy krótkie pokazy, które zostały bardzo dobrze przyjęte przez międzynarodową społeczność planetarian. Nawet odwiedził nas sam profesor Aleksander Wolszczan, odkrywca pierwszej pozasłonecznej planety.
Widoczna jest Wielka Niedźwiedzica, której częścią jest wielki wóz. Oraz Mała Niedźwiedzica, której częścią jest mały wóz.
Niedawno zakwalifikowaliśmy się na konferencję FabLearn, która odbędzie się w październiku na Uniwersytecie Stanforda, czyli jednej z najlepszych uczelni na świecie. Konferencja będzie poświęcona nowoczesnym metodom oraz narzędziom, które mogą być stosowane w edukacji. Podczas konferencji poprowadzimy warsztat, w którym wspólnie z innymi uczestnikami będziemy budować planetarium według naszego projektu. Chcemy pokazać międzynarodowej społeczności nauczycieli oraz edukatorów, że tego typu projekt jest świetnym narzędziem służącym do nauczania fizyki, astronomii czy matematyki w bardzo ciekawy sposób. Wyjazd do Stanów Zjednoczonych stanowi dla nas bardzo duży koszt, dlatego też potrzebujemy Waszej pomocy. Dzięki zebranym pieniądzom będziemy mogli wziąć udział w konferencji FabLearn i pokazać, że młodzi ludzie z Polski są w stanie tworzyć ciekawe oraz wartościowe projekty.
Zróbmy to razem! Daj okejkę jedną, dwie, trzy, cztery.